Tu biały kotek.
Tak.
Tu szary krokodyl, szara myszka, krokodyl czerwony, czerwona biedronka i biała myszka, czerwony jubak i czerwony
Dobra. Mhm. Czerwony?
i
<laughs>
zielony taki ślimak.
Ślimak? Wiesz co, a może to wąż?
Wąs, o, wąs, wspomniał mi się.
Do, wąż. Mhm.
I więcej nie mówię, koniec.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich serdecznie. Tutaj Agata Tur-Tur, Polka w Turcji. Często jak wrzucam jakiś film, na którym występują moje dzieci, chociaż staram się ich nie pokazywać, no ale zdarza się, że gdzieś tam się wiadomo, wejdą, że tak powiem, w kadr i coś powiedzą, to dostaję zazwyczaj od Was bardzo, bardzo duży odzew, że świetnie dzieci nauczyłam polskiego, że gratulacje, że świetna robota, bo pięknie mówią w naszym ojczystym języku. I dzisiaj właśnie będzie o tym. Chciałam się dzisiaj ustosunkować do tych Waszych komentarzy, które są bardzo miłe, jest mi bardzo <laughs> przyjemnie słysząc takie rzeczy, natomiast poruszacie taką nutkę, że jaki to wysiłek, jakie to musiało być ciężka praca matki, że dzieci mówią tak po polsku, więc przedstawię Wam dzisiaj mój punkt widzenia odnośnie wielojęzyczności czy dwujęzyczności u moich konkretnie dzieci. Trochę w tym będą się przewijały moje poglądy na ten temat. Jeżeli ktoś jest tym tematem zainteresowany, tematem wychowania dzieci w dwóch różnych kulturach czy w różnych językach, to jak najbardziej zapraszam do oglądania. Najpierw dla tych, co nie wiedzą, tytułem wstępu: od prawie 20 lat mieszkam w Turcji, na Riwierze Tureckiej, w mieście Alanya. Mam dwójkę dzieci. Starszy syn ma w tej chwili 6,5 roku mniej więcej. Młodszy syn ma 3,5 roku, w lutym będzie miał 4 lata. Obydwaj są dwujęzyczni, czyli mówią i w języku tureckim, i w języku polskim, i w obu językach radzą sobie płynnie, chociaż obydwa języki są u nich jakby tak trochę w innych, wiadomo, ponieważ rozmawiają w tych językach w różnych kontekstach, w różnych sytuacjach życiowych, to trochę słownictwo mają inne w różnych językach i zdarza się, że uzupełniają je sobie i nie są do końca pewni jakiegoś słówka w tym konkretnie języku, ale wiadomo, no w takim wieku to jeszcze <laughs> na wszystko mają czas. To w ogóle, że moje dzieci mówią po polsku, mnie to w ogóle w żaden sposób nie zaskakuje i nie dziwi. To, że ja rozmawiam z dziećmi w moim własnym języku, oddaje tylko jak gdyby mniej więcej moje podejście do macierzyństwa i do rodzicielstwa, jakie ja w sobie mam. Ja uważam, że to, czy dziecko żyjące za granicą, wychowywane przez rodziców Polaków, czy jednego rodzica Polaka, będzie mówiło w tym języku, czy nie, bardzo mówi dużo o priorytetach, jakie się w ogóle ten rodzic życiowo ma i w wychowaniu dzieci, ale generalnie jego priorytety życiowe, bo wiadomo, są różne losowe, życiowe sytuacje, niektórzy chcą odcinać swoje korzenie, niektórzy chcą je właśnie pielęgnować, więc to wszystko zależy od osoby i dlatego mamy takie różne historie na świecie, że czasami faktycznie dzieci żyjące gdzieś tam na emigracji słabo mówią w języku matki czy ojca, bo załóżmy tej matki czy ojca nie łączy już nic z Polską.
U mnie jest zupełnie inaczej. Ja czuję się przede wszystkim Polką, nie czuję się absolutnie Turczynką, zresztą nie mam tureckiego paszportu i nie planuję go mieć, ani dowodu osobistego. Ja kiedy zaszłam w ciążę, jak gdyby miałam pewnego rodzaju wyobrażenie, jak ja bym chciała tymi dziećmi się opiekować, jakieś tam wizje, jakby to miało wyglądać. Oczywiście wiadomo, że wizja kontra rzeczywistość to też bywa różnie, natomiast wiecie, o co chodzi, że jakiś tam obraz człowiek ma, jakieś tam swoje poglądy wyrobione już ma. I myślę, że to jest jak gdyby kluczowa jedna z ważniejszych rzeczy, które się chyba powinno zrobić, jeżeli się człowiek spodziewa, czy planuje dziecko, żeby najpierw ze swoim partnerem przede wszystkim to dogadać, ustalić sobie jakąś taką wersję. Oczywiście ona może być elastyczna, bo właśnie w życiu mogą różne rzeczy wystąpić, jakieś różne przeciwności losu i różne inne okoliczności, że one to zmienią, ale żeby przynajmniej się dogadywać w tym, że jesteśmy elastyczni, że zgadzamy się na elastyczność, ale w ogóle na przykład takie kwestie jak, nie wiem, ekrany, czy dziecko będzie miało puszczane bajki, czy obydwoje rodzice mają na ten temat podobne zdanie, nawet jak nie na takie same, to podobne, że jak oni zamierzają tutaj z tym funkcjonować, albo czy jeden rodzic, nawet jeżeli to nie jest jego konik i się na tym temacie nie zna, to czy on idzie za tym, co proponuje drugi rodzic, czy akceptuje jakby te rzeczy. Tak samo właśnie kwestia języka, kwestia religii, bo tutaj też często wchodzi temat i to nie tylko chodzi o różne religie, ale też o to, że na przykład ktoś jest agnostykiem albo ateistą, a ktoś jest wierzący w jakąkolwiek religię. I teraz co z dziećmi? Czy żywienie, podejście do leczenia, nie wiem, czy będziemy lekami, antybiotykami leczyć, czy raczej będziemy uciekać w jakieś inne, bardziej naturalne metody i tak dalej. Czy nawet na edukację, bo przecież do edukacji też dojdzie, ale oczywiście nie chodzi mi o to, żeby teraz siedzieć i rozkminiać ze scenariuszem całe życie dziecka, ale o to, żeby takie rozmowy pokazują, jak partnerzy się między sobą różnią, czy będzie gdzieś tu iskrzyć jakiś ewentualny konflikt, czy raczej jest nić porozumienia. To jak gdyby łatwo w tym momencie ustalić, jak się jeszcze nie ma tej presji dziecka, który już, wiecie, jest i już czegoś oczekuje, tylko na początku, jak dopiero ono jest w fazie, powiedzmy, planów, czy dopiero rośnie gdzieś tam w brzuchu mamy. Myśmy tak zrobili. To jest w sumie istotne, tak z perspektywy tych paru dobrych lat, jak już mam dzieci, to też widzę, że to, co dla mnie było bardzo ważne, to to, czy będziemy bardzo brać pod uwagę to, co mówi otoczenie i te dobre rady, czasami lepsze, czasami gorsze, które nam otoczenie będzie podsuwać i różne pomysły i rozwiązania i tak złote myśli, czy raczej będziemy słuchać własnej intuicji. I tego ja nie przemyślałam wcześniej, to wyszło naturalnie w trakcie wszystkiego, że jednak ja zdecydowałam się słuchać przede wszystkim własnej intuicji i to jest plus, tutaj wszystkim polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie może się zdecydować na dziecko, a już dobiega czterdziechy, to wydaje mi się, że to jest ten wielki plus późnego macierzyństwa, akurat to jest mega, mega duży plus, że już jesteś ukształtowanym jako tako człowiekiem, już masz konkretne poglądy, masz też konkretne doświadczenia życiowe, które w tym momencie wykorzystujesz, wychowując nowego człowieka na świecie. I może Cię to zdanie, ta opinia innych już tak bardzo nie wybije z rytmu i nie wybije z koncentracji, jak to może być, jak się ma 20 kilka lat. Więc na pewno to jest dla mnie duży plus i dlatego to mnie w wielu rzeczach umocniło, że ja się trzymałam tego swojego głosu i cały czas się go trzymam.
A oczywiście fajnie jest mądrych ludzi posłuchać, ale jednak co innego jest słuchać mądrych ludzi, a co innego, wiecie, sugerować się wszystkim, wszystkim, co absolutnie wszyscy wokół Was mówią. Anyway, i teraz przechodząc do takiego najważniejszego tematu, jak Wy mnie właśnie tak chwalicie, że tak ładnie moje dzieci mówią po polsku, to ja sobie nagle w pierwszym odruchu to jest takie coś takiego, ale w ogóle za co Wy mnie w ogóle chwalicie? Bo przecież ja jestem Polką, to w jakim ja języku mam mówić do własnego dziecka, jak nie po polsku przecież? Przecież to jest mój język, to jest mój naturalny pierwszy odruch. Ja śnię w tym języku i mimo, że jestem dwujęzyczna, bo po turecku mówię naprawdę dobrze, radzę sobie w nim bardzo dobrze i normalnie funkcjonuję już od tych prawie 20 lat, no to jednak, kurczę, jestem Polką. To jest mój język emocji, to jest język moich uczuć, jakby to jest mój taki pierwszy, najważniejszy język. I też, co jest ważne, dla mnie Polska jest istotna. Ja się czuję Polką, mam taką tożsamość Polki, tęsknię za Polską, mimo że jestem tutaj zadowolona z tego życia, które tu mam, z tego wyboru życia, bo ja sobie je wybrałam, ono mnie nie wybrało, tylko ja sobie to życie wybrałam, to jestem z niego zadowolona, ale jednak czuję się Polką. I dlatego dla mnie to było totalnie oczywiste i też taki punkt widzenia był bardzo też oczywisty dla ojca dzieci i dla jakby jego rodziny, dla tego otoczenia, bo też często o to pytacie, czy dla nich to nie był jakiś tam problem, jakiś zgrzyt i tak dalej. Jeżeli ludzie mają podobne podejście w tej kwestii, że ty, będąc Turkiem, chcesz, żeby twoje dzieci mówiły w twoim języku, to zrozum, że ja, będąc Polką, chcę, żeby moje dzieci mówiły w moim języku. Jest to totalnie, totalnie oczywiste, że to, co jest dla ciebie ważne, chcesz swoim dzieciom przekazać. Tak jak niektórzy chcą przekazać religię, tak niektórzy chcą przekazać podejście, nie wiem, do edukacji, podejście do świata, jakąś ciekawość świata, to ja chcę przekazać moim dzieciom mój język. Po to też, żeby z nimi płynnie rozmawiać, żeby nie mieć takich zawiech, że wiecie, ja po prostu nie wiem, jak to powiedzieć do własnego w ogóle dziecka w cudzym języku jakieś słowo, tylko żeby to był po prostu totalnie najprostsza, najbardziej organiczna komunikacja, jaką tylko sobie można wyobrazić. Jak gdyby, tak samo jak ja wiedziałam, że na przykład o, będę długo karmiła piersią, że będę karmiła po prostu możliwie długo, jak tylko będzie to dla mnie ok i dla mojego dziecka ok. I to budzi bardzo często na zewnątrz różne kontrowersje, bo ja karmię naprawdę bardzo długo. Kto mnie śledzi gdzieś tam na innych social mediach, to wie, że były z tej okazji były różne afery. I to przy okazji jest śmieszne, bo jak mówię, że karmię długo piersią mojego młodszego syna, który ma właśnie 3,5 roku, że go nadal karmię piersią, to dostaję różne jakieś takie zarzuty, które już naprawdę po mnie spływają, ale zarzuty, że jestem, nie wiem, jakaś wariatka, czy że już za dużo, że w ogóle ten. I ta sama osoba, która tak długo karmi piersią, dostaje komplementy, jaką jest mądrą, rozsądną mamą, że tak dzieci nauczyła języka polskiego. Więc zobaczcie, jak można sobie pod swoją teorię, którą każdy w swojej głowie ma, dopasować sobie obraz jakiejś innej osoby No, to jestem cały czas ja, tak? Refleksja dobra na margines. W każdym razie chodzi mi o to, że dla mnie to było normalne i oczywiste, tak jak wiem, że jestem ssakiem i że to mleko będę miała. Tak po prostu ja założyłam, taki miałam mindset, takie miałam nastawienie, że dla mnie to będzie okej, będzie to proste, naturalne i oczywiste. Tak samo było dla mnie proste, naturalne i oczywiste to, że ja będę do dzieci mówiła w moim własnym języku. I koniec, kropka. I okej, dlaczego jakbyście zapytali? No dlatego, że ja nie wiem, jak życie moich dzieci się potoczy. Nie wiem, czy nie będą chciały mieszkać kiedyś w Polsce, albo się chociaż tam uczyć. Albo nawet przy odwiedzinach u rodziny chciałabym, żeby Polska była dla nich drugim domem. Żeby nie było tak, że one się tam czują obco. Czyli, że one wszystko rozumieją, że jak będą czytały, to będą potrafiły wszystko przeczytać, że wezmą sobie gazetę i będą widziały, o czym Polacy piszą, jak piszą, jak się komunikują, że na ulicy się dogadają, że z babcią, z dziadkiem, z kuzynami, z przyjaciółmi, których tam będą miały, się normalnie będą mogły porozumiewać. No, jak inaczej to robić bez polskiego? Dlatego też zaczęłam do nich mówić po polsku od razu, jak się urodziły. Po prostu. Jakby to nie było tak, że w którymś tam dopiero momencie zaczęłam wprowadzać naukę polskiego, bo ja nie uczyłam dzieci polskiego. To nie jest tak, że ja ich uczę w taki świadomy sposób. Ja po prostu do nich mówię po polsku. I tyle, <laughs> nic więcej. I teraz jakbyście pytali w moim otoczeniu, czy są jakieś inne jeszcze polskojęzyczne osoby, to nie. Całe moje otoczenie jest tureckojęzyczne. Mam trochę znajomych polskich tutaj, ale nie są to bardzo jakieś takie bliskie i częste kontakty, więc to nie jest taki codzienny kontakt z innymi osobami po polsku. Mam oczywiście kontakt z moją rodziną, ale też z nimi na przykład przez telefon nie rozmawiam codziennie, czy nawet co tydzień, tylko piszę sobie z nimi, a z dziećmi na wideo rozmawiam dużo rzadziej. Dlatego ja jestem dla nich takim jedynym źródłem takiego codziennego mówienia po polsku, a z całą resztą ludzi właściwie i w przedszkolu, w szkole i w rodzinie rozmawiają po turecku i na podwórku i na ulicy, wiadomo. To, co my robimy, to się nazywa OPOL, czyli taka zasada nauczania One Parent, One Language, czyli że rodzice dzielą się między sobą, że jeden rodzic mówi w swoim, to znaczy jakimś jednym języku, a drugi w drugim języku. Czyli jest taka konsekwencja, czyli dziecko wie, że z mamą się rozmawia po polsku, z tatą się rozmawia po turecku. Oczywiście są odstępstwa do tej metody, są różni badacze, ja w ogóle gdzieś tam trochę to śledziłam, ale jakoś strasznie się teoretycznie nie przygotowałam do tego, tylko tak sobie doczytywałam i pytałam też doświadczonych koleżanek. Wiadomo, że tutaj w Turcji jest dużo mieszanych małżeństw, mieszanych rodzin i z nimi się kontaktowałam i pytałam doświadczonych koleżanek właśnie o jakieś ewentualne trudności, czy jak to ogarnąć, bo mi się to wydawało takie trudne w środowisku tureckim mówić w języku, który nikt tego nie będzie tego języka rozumiał, ale okazało się, że to nie jest problem, ale o tym za chwilę. I ja też wiedziałam, że ponieważ dzieci będą zanurzone mieszkając w Turcji cały czas w tym tureckim i jak pójdą do szkoły, to tym bardziej będą zanurzone przez większą część dnia w języku tureckim. Wiedziałam, że ten początek, te pierwsze tam powiedzmy 3 lata, te 2,5 roku, jak moje dzieci były ze mną w domu, jedno i drugie tak mniej więcej do tego roku były ze mną cały czas, jakby ja byłam ich główną opiekunem, nie były w żłobku i tak dalej.
To wiedziałam, że to jest bardzo ważne. Ten moment, i to też był element jak gdyby mojego poglądu. Ja świadomie podjęłam decyzję, że chcę być z dziećmi w domu do tego czasu. Chcę wykorzystać ten czas na maksa. Po pierwsze, żeby zbudować bliskość z dziećmi, to już jakby inny temat, ale też po to, żeby właśnie nasączyć je, <laughs> można tak uznać, tym językiem polskim, żeby dużo do nich mówić w swoim własnym języku naturalnie, żeby one czuły moje emocje i żeby one czuły, że po prostu ze mną się świetnie dogadają, przede wszystkim w tym języku. Bardzo często dużo rodziców się boi tego, że języki będą się dziecko mieszać, że w głowie im się będzie mieszać i tak dalej, i że to jest jakaś trudność i dlatego rezygnują, mówią, nie, nie będziemy na początku, nie mówmy do nich w dwóch językach, bo im się pomiesza. Kiedy właśnie to jest naturalne i oczywiste, że to się miesza i to jest nic niepokojącego, to jest coś totalnie normalnego i moim dzieciom też się wszystko mieszało. I to też tak było, że oni najpierw, jakby starszy synek był sam <laughs> najpierw pierwszym dzieckiem, to też najpierw mówił po polsku i trochę gubił się w tureckim. Młodszy z kolei odwrotnie. Właśnie w sumie to nie wiem dlaczego. Młodszy najpierw rozumiał wszystko po polsku i rozumiał, co ja do niego mówię, natomiast odpowiadał mi w języku tureckim. I to tak czasami też może być, że dzieci sobie wybierają, który język dla niego jest prostszy, tak komunikacyjnie, łatwiej mu się wysłowić i tego języka po prostu używają, ale one są za bardzo szybko zaczynają być świadome dwóch języków, w ogóle istnienia dwóch języków, którymi się w domu posługujemy i mają ucho na to wyczulone. I ich piękne, małe, czujne i chłonne mózgi, one to sobie wszystko świetnie ogarniają, tego możecie być pewni. I nie powoduje to tego, że dzieci mają jakiś stres albo że one się uczą, bo one się nie uczą świadomie, one wchłaniają, nie? Więc gdybyśmy mówili w trzech językach, to dzieci by się uczyły trzech języków, bo czasami jest tak, że partnerzy między sobą po angielsku rozmawiają, tata do dzieci po turecku, mama do dzieci po polsku i to też jest jak najbardziej okej, wtedy się też dzieciom nie myli, chociaż jest wrażenie, że się myli, no bo na przykład mieszają w zdaniu języki, nie? Czyli zaczynają po turecku, kończą po polsku, albo moje dzieci na przykład słówka po prostu odmieniają tureckie końcówki, tureckie słowa, które się nie odmieniają, na przykład ip, nitka, nie mówi nitka, tylko mówi ip, bo tak jest mu prostsze, słowo ip jest krótsze do wypowiedzenia, łatwiejsze, tylko dodaje końcówkę ipka. Na przykład mój syn właśnie mówi, że zawiąż mi tutaj te ipki. I że jakby wiedzieliśmy, o co chodzi i to było okej, to nie jest powód do żadnego niepokoju, no bo tak jest, jesteśmy dopiero na etapie rozwijania się i uczenia. W takiej sytuacji w ogóle jakby ktoś zapytał, jeżeli na przykład dziecko mi odpowiadało po turecku, a ja mówiłam po polsku do niego, ale ja wiedziałam, że on mnie rozumie, to ja na przykład odpowiadałam tak jakby parafrazując to, co on mówi, czyli na przykład aha, czyli mówisz, że nie chcesz tam pójść na przykład, jeżeli on odpowiadał mi to po turecku, co pozwalało mu się zapoznać jakby z tłumaczeniem dokładnie tego samego zdania. Czasami nawet dzieci przychodziły i do mnie mówią, mama, ja chcę powiedzieć coś tam do baby, czyli do taty, ale nie wiem, jak to powiem, jak to jest, jak jest 15 po 8 po turecku, a ja mówię <laughs> sekiz on beş i wtedy syn, często mi się to zdarza, że ten młodszy idzie do taty i mu mówi, że jest sekiz on beş, czyli że jest 8:15 i To jest takie fajne, świadome przerzucanie się pomiędzy językami. Czasami też słyszałam o tym, że jest coś takiego jak taki bunt dzieci, że na przykład w jakimś wieku dzieci przestają mówić w języku rodzica. No nie wiem, z jakiegoś powodu przestają mówić, buntują się i odpowiadają w innym języku. Wydaje mi się, że może oczywiście być różnych przyczyn, ja się na tym nie znam i jeszcze tego nie przeżyłam, wszystko przede mną, jeszcze tak może być, że na przykład syn starszy nagle się zbuntuje i stwierdzi, że nie chce, ale wydaje mi się to mało prawdopodobne, dlatego że właśnie dla mnie istotne jest to, żeby dziecko komunikowało się, że traktowało to jako naturalną formę kontaktu, czyli on wie, że ze mną najpełniejszą komunikację i największą czułość, bliskość osiągnie rozmawiając w języku polskim, że jak gdyby tu mamy te emocje, w tym języku właśnie. Musiałby się ze mną wejść w jakiś bardzo poważny konflikt, żeby nagle stwierdzić, że on nie będzie ze mną rozmawiał w moim języku, no bo w jakim innym ma rozmawiać? Okej, wie, że się dogada ze mną po turecku, ale w tej chwili na przykład starszy syn jest na takim etapie, że właśnie nie chcę, żebym mówiła do niego po turecku, być może dlatego, że on wyłapuje coś, czego ja nie jestem świadoma, czyli że on czuje, że ten turecki u mnie jest mniej, wiecie, naturalny z serca, tylko taki bardziej obcy, że mimo wszystko ja w tym języku się trochę, no nie powiedzmy, że męczę, ale to nie jest jednak mój język uczuć, mój język serca i emocji i tak dalej. Może dzieci jednak ze swoim niesamowitym zmysłem one to wyczuwają. Ale właśnie, dlaczego dzieci się tak buntują? Bo być może dlatego, że rodzice robią tak, że poprawiają ten język polski, wyłapują błędy, mówią, nie mówi się poszłem, tylko poszedłem, załóżmy. No i wtedy dziecko może czuć taki trochę taki przymus, nie? Że ono musi się nauczyć z jakiegoś tam powodu. A wydaje mi się, że to ma być radość i to ma być proste. I dlatego też my mówimy bardzo swobodny język w języku polskim. Co tu dużo gadać. Ja mówię takim czasami nawet niedbałym językiem, bo ja lubię czasami świadomie robić błędy językowe, lubię się bawić właśnie takie jakieś, no już nie mówiąc o jakichś lekkich przekleństwach, wiadomo, jestem sobą, to nie ma być teatrzyk języka polskiego, tylko to jest normalne życie, tak samo jak w Polsce, <laughs> więc jeżeli mi się coś wymknie, to mi się wymknie i trudno. I liczę się z tym, że dzieci to wyłapią, ale nie będę tego zmieniać, bo taka po prostu jestem. Nie chcę się jakby przy dzieciach nagle robić nie wiadomo kim. I one wiedzą, że ja potrafię być i taka sophisticated, i wygadana, i elokwentna, i potrafię też, jak się wkurzę, po prostu powiedzieć coś brzydkiego. <laughs> I zdarzyło się, i tutaj od razu można powiedzieć, że na przykład raz mi syn ostro zaskoczył, ten mój starszy, kiedy ja coś tam powiedziałam, synku, gdzie jest, nie mogę tego znaleźć. Do niego go zapytałam, powiedz, gdzie ty to schowałeś? A on gdzie to jest? A on powiedział, w dupie. <laughs> I to tylko świadczy o tym, na jaki dobry level wszedł jego język polski, że on dokładnie wie, w jakim kontekście użyć tego słowa. I dlatego też ja nie chcę myśleć o tym, co ja robię, jako o nauczaniu języka polskiego i o jakimś poświęceniu, bo to nie jest tak, że ja przychodzę, otwieram dzieciom książki, czytamy po polsku i je zmuszam do czegokolwiek, tylko po prostu normalnie rozmawiamy, tak? Robimy sobie żarty, Spędzamy czas i tak dalej. I dlatego też wiedziałam, że będzie to w ten sposób, że jeżeli dzieci będą widziały, że na przykład mi polskość, bycie w Polsce sprawia radość, a tak jest, bo ja to naprawdę czuję, że wyjeżdżanie do Polski, nawiązywanie, jakby dbanie o więzi z rodziną, z przyjaciółmi w Polsce, że to jest coś, co jest takie automatyczne i naturalne dla mnie i bardzo oczywiste, to one to ode mnie przejmą. Bo gdybym ja się zmuszała, to one by to prawdopodobnie też wyczuwały. I dlatego jeździmy do Polski i to jest teraz też duży argument, kiedyś ktoś mi też coś takiego zarzucił, że no ale ty jeździsz na 2 miesiące do Polski w każde wakacje, odkąd dzieci są na świecie, no to trudno się dziwić, że one się tego polskiego nie nauczą. No nie, to nie jest tak, to nie chodzi tylko i wyłącznie o pobyty 2 miesiące, chociaż oczywiście jest to kolosalna zaleta, wielka zaleta, że ja mam możliwość dzieci zabierać na 2 miesiące bite i wiadomo, wtedy wszędzie one znowu nasiągają tym językiem i czasem też się zdarzyło, jak były młodsze, teraz już nie, że po powrocie, to znaczy u młodszego tak jest, u starszego tak było, jak był młodszy, że wracaliśmy z Polski i on był cały czas jeszcze na trybie polskim, czyli na przykład mówił do swojej babci tureckiej po polsku, a ona do niego po turecku odpowiada, ja nie wiem, co ty do mnie mówisz. I to też było fajne, bo to był taki naturalny kontakt, zanim on się znowu przeskoczył na to, że tutaj się mówi do ludzi po turecku, tak jakby trochę zapominali. Ale to też minęło, to też zauważyłam, że minęło, nie robiliśmy z tym nic, po prostu byliśmy cierpliwi i tyle. Ja wtedy tłumaczyłam jego słowa, które on chciał powiedzieć babci, mówiłam, on chce powiedzieć to i to i jakby było okej. Chodziło mi o to, żeby moje dzieci też lubiły Polskę, żeby one wiedziały, że tam jest coś, żeby czuły taką motywację do rozmawiania po tym w języku polskim. Także faktycznie myślę, że oni bardzo lubią jeździć do Polski, zresztą czasami sami, jak już trochę za długo siedzimy w Turcji, to już oni sami mówią, że im jest tęskno, że oni chcą robić to, tamto, spotkać się z tym, z tamtym. Teraz jeżeli chodzi na przykład o jakiś taki kontakt tutaj na miejscu, to na przykład my w Alanyi mamy polskie stowarzyszenie i tam jest szkółka w języku polskim. Mój syn starszy, no bo młodszy jakby się pod to jeszcze wiekowo nie podchodzi. Mój starszy nie chciał na to chodzić. My tak mamy na tyle dużą tą więź z polskim i tak mamy dużą możliwość komunikowania się na co dzień w języku polskim, bo ja wiecie, no ponieważ mówię, nie dałam dzieci do żłobka i zależało mi, jakiekolwiek opiekunki miały możliwość opiekowania się moimi dziećmi, co nie było tego dużo, ale było trochę, to jednak one też mówiły, były Polkami, mi na tym zależało, żeby to nie były Turczynki, właśnie też po to, żeby dzieci miały nasycały się tym polskim jak najwięcej, póki są małe. Przyjeżdżała czasami do mnie moja mama, to też sobie zawsze, a moja mama jest nauczycielką, też z dużą cierpliwością i taką fajną komunikację z dziećmi wprowadza zawsze, jak tu jest. Te lekcje wcale nie są niezbędne, ale jeżeli ktoś na przykład więcej pracuje, jest mniej w domu i tak dalej, i tak dalej, to wydaje mi się, że naprawdę jest to też fajna rzecz, żeby jeżeli jest taka możliwość u Ciebie w mieście korzystania z lekcji języka polskiego dla dzieci, no to dlaczego nie? Uważam, że jest to naprawdę super.
Dla nas, poza tym, że my normalnie codziennie rozmawiamy, to muzyka i książki, nie? To jest jakby taki klucz do sukcesu, to znaczy ja po prostu lubię dzieciom czytać książki, sama lubię książki, lubię też słuchać muzyki i mamy swoich ulubionych wykonawców w języku polskim, na przykład mamy zespół Czereśnie, który uwielbiamy, który naprawdę super na poziomie robi piosenki, albo Nutkosfera, czyli tego Cezika, który dla dzieci robi piosenki, to jest po prostu genialne rzeczy to są i dzieci znają całe kawałki na pamięć i uwielbiają tego słuchać i byliśmy nawet w Polsce na koncercie Czereśni na Ceziku i nam się nie udało.
A cały wszechświat jest pełen gwiazd, to tylko jedną za dnia. Za dnia to nasze słońce, tu jego blask. Daje nam światło i grzeje nas.
Czytamy bardzo dużo książek i większość naszej biblioteczki to są książki w języku polskim. Mamy też tureckie i wtedy ja dzieciom czytam po turecku. I też jest okej. Czasem się śmieję, że nie mogę się czegoś wysłowić, nie udaję nie wiadomo jakiej nieomylnej. I czasami dzieci mi poprawiają na przykład, że mama nie tak, albo ja ich dopytuję, jakie słowo powinnam, jak to powinnam przeczytać, bo no turecki też nie jest łatwy, czasami się gubię. To robimy, co lubimy, jakby o to mi chodzi, że jakby na ile jest w tym więcej luzu i spontaniczności, naturalności, tak to przyniesie efekt. I tak chyba mi się wydaje, że z wieloma rzeczami w życiu jest, nie tylko z nauką języka dzieci. No i teraz jeszcze, jeżeli chodzi o taką reakcję otoczenia, no to trochę już o tym wspominałam, ale ja się trochę też tego bałam, że będzie taka sytuacja, że na przykład jesteśmy gdzieś tam w gościach, wiecie, w Turcji i mój syn się, nie wiem, w jakiś sposób taki zachowuje, że ja mu zwracam uwagę na przykład. I teraz jeżeli mu zwracam uwagę w języku polskim, no to nikt nie wie, czy ja mu mówię na ten temat, czy nie, czy na przykład mówię, żebym przestał, nie wiem, ciągnąć za obrus, bo spadnie, czy coś takiego. I trochę się tego krępowałam, że no co w takiej sytuacji, ale stwierdziłam w którymś momencie, że właściwie co mnie po pierwsze obchodzi, co inni myślą. Najważniejsze jest to, że ja dziecko odpowiednio wychowuję i ja wiem, jak ja je wychowuję, więc inni sobie mogą myśleć, jak chcą. Ale też druga sprawa, żeby też była milsza atmosfera po prostu w takim międzynarodowym i międzyjęzykowym towarzystwie, że jeżeli czasami mówię coś do dziecka, co może mieć znaczenie dla innych, to ja wtedy od razu szybko to tłumaczę na turecki. Tak na przykład w rodzinie męża tak to właśnie jest, że po prostu mówię, ja mu właśnie powiedziałam, żeby tego nie robił i albo on teraz płacze, bo coś tam się wydarzyło i jakby w skrócie tłumaczę tylko tą sytuację, żeby już, albo tak, tak, ja już mu to powiedziałam po polsku, no to wystarczy. Ludzie są z tym okej i oni to zaakceptowali, przyzwyczaili się do tego, że my tak funkcjonujemy, a co więcej, fajny jest wpływ języka polskiego, to znaczy w ogóle tej dwujęzyczności, którą my mamy, na licznych, naprawdę licznych kuzynów, które mają moje dzieci, bo mają naprawdę sporo kuzynów i spędzamy z nimi dużo czasu, bo też mieszkamy w jednej dzielnicy, często się widują, albo na przykład ja zabieram te starsze dzieci na kempingi, na które jeżdżę z moimi dziećmi, trochę do pomocy, a trochę też po to, żeby im pokazać troszeczkę inne klimaty życiowe. I oni, zauważyłam, że bardzo ich Nauczyli się po prostu pojedynczych słówek, bo oni jednak od swojego urodzenia też jednak są w otoczeniu tego języka polskiego dzięki mnie i moim dzieciom. Interesuje ich język polski, łapią niektóre słówka, na przykład nie rób tego, dość już, idziemy, takie rzeczy i oni się nauczyli. To jest super fajne, bo czasami na przykład między sobą z moimi dziećmi próbują rozmawiać po polsku, albo czytają, próbują czytać na przykład nasze polskie książeczki, bo mają fajne obrazki, więc ich interesuje, o czym one są i próbują czytać, dziesięcioletnia dziewczynka próbuje przeczytać Turczynka polską książkę, więc przy tym jest dużo śmiechu, dużo fanu i też myślę, że ma to jakiś taki fajny wpływ i na moje dzieci, które są dumne z tego, że znają drugi język i próbują nauczyć swoich kuzynów tego języka. A jednocześnie też ma to fajny wpływ na tych kuzynów, które uczą się jakiejś takiej otwartości właśnie na inność i na inne miejsca. Więc ogólnie myślę, że jakby no, są to same plusy. Jest dziewczyna na Instagramie, nazywa się Joanna Kołak i ona jest badaczką polską, która mieszka w Londynie i ona robi takie, co jakiś czas wydaje książki czy jakieś opracowania, w ogóle ma bardzo ciekawy profil na temat właśnie wielojęzyczności, na temat tego właśnie jak to wprowadzać w różnych sytuacjach, bo przecież są rodziny czterojęzyczne, trzyjęzyczne i to jest dużo bardziej skomplikowane, ale gdzieś tam zawsze ja w ogóle polecam ją, bo robi fajne rzeczy i też mi parę razy jej jakieś tam klimaty mi pomogły, jakieś tam jej obserwacje czy jakieś badania, które ona opublikowała na temat na przykład tego, że dzieci dwujęzyczne lepiej się w szkole odnajdują, mimo że na początku mogą mieć problemy, to finalnie gdzieś tam to pomaga w uczeniu się. No ja sobie nie wyobrażam, żeby moje życie z moimi dziećmi mogło wyglądać inaczej, nie wyobrażam sobie mówić w innym języku niż mój własny do dzieci. Myślę, że jest to wielkie bogactwo, że ogólnie nauka języków obcych, ja sama się lubię nauczyć języków obcych i uważam, że jest to super bogactwo, choćby dla przyjemności, że wcale nie trzeba zdobywać dyplomów i wcale nie trzeba, wiecie, pisać tekstów naukowych. Ja na przykład po turecku bym nie napisała tekstu naukowego, bo no nie mam takiego levelu komunikacji, ja po prostu umiem gadać. Cokolwiek jakiś na Instagramie czasami wrzucę takie słówka w języku tureckim, przy okazji zapraszam, bo teraz będę wrzucała je trochę częściej, bo mam trochę więcej czasu, to zawsze ktoś się zdarzy, kto mi powie, że coś źle wymówiłam, albo źle położyłam nacisk na jakiś akcent, albo że to do końca nie znaczy to, co ja powiedziałam, że znaczy, ale to tylko świadczy o tym, że ja jestem po prostu żywym użytkownikiem języka tureckiego i uważam, że to jest ważne, że ja się dogaduję, a nie to, jak się dogaduję, bo ja nie jestem, no, nie występuję w języku tureckim nigdzie, nie prowadzę vloga, nie jestem nauczycielem i nie muszę tego języka znać na takim poziomie, jak inni być może by musieli. Tak samo myślę, że jakby w cudzysłowie wybaczę moim synom, jak będą robili błędy językowe w języku polskim, bo dla mnie najważniejsze będzie, że oni tą będą Polskę lubili. Jeżeli będą ją lubili, to naprawdę jakby jeden z moich celów macierzyństwa <laughs> się będzie sprawdzał, że będzie zrealizowany. No, ale jeżeli będą potrafili swobodnie, fajnie, emocjonalnie, ciepło rozmawiać po polsku ze swoją babcią, ze swoimi kuzynami, ze swoją ciocią, że będą mieli polskich przyjaciół, to naprawdę jest to dla mnie super spełnienie tego wszystkiego, co ja tutaj zrobiłam. I tak jak mówię, jeszcze na koniec podsumowując, nie jest to dla mnie żadne poświęcenie, żadna ciężka praca i myślę, że dla moich dzieci to też nie. To jest dla nas po prostu fun i stan totalnie naturalny, że my właśnie tak ze sobą rozmawiamy.
I wtedy ja idziałem do kogoś dać bilet na lądowanie i wtedy ja spadłem na paluszek i dlatego mam.
Co masz na ten paluszek? Plasterek taki?
Tak.
To jest twój plasterek na paluszek. Okej.
Jeszcze mogę tu zrobić plasterek, tu zrobić plasterek, tu zrobić plasterek, tu zrobić plasterek.
Masz 4 miejsca na plasterki.
Tak.
Jeżeli ktoś jest w takim momencie, że się myśli, zastanawia, jak to u niego będzie, bo żyje za granicą, albo planuje, albo ma jakiś taki cięższy moment na przykład ze swoim dzieckiem, które na przykład nie chce do niego mówić w jego języku, to właśnie być może ten film będzie w jakiś tam sposób pomocny. Jeżeli będzie, to bardzo mi będzie miło. Napiszcie w komentarzach, czy dla Was to jest pomocne, czy dowiedzieliście się czegoś ciekawego. I widzimy się, mam nadzieję, za tydzień w kolejnym filmie. Chciałabym wrócić do takiej tej regularności, że co tydzień jest film. Trzymajcie kciuki, <laughs> będę się naprawdę starała. I dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do polubienia mojego kanału. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć, görüşürüz!